Dobry wieczór, witam Was wszystkich, cześć. Dzisiaj mamy piętnastego styczeń dwa tysiące szesnastego rok. Waga rano sześćdziesiąt pięć dwieście. Chciałbym poinformować dzisiaj wszystkich, którzy oglądają moje filmiki, że z przyczyn niezawinionych przeze mnie po prostu mam kłopoty z laptopem, z komputerem i wszystkie filmiki będę codziennie, z relacji głodówki będę codziennie nagrywał, z tym, że wrzucę je dopiero praktycznie za jakiś czas, z tego względu, że nie mam takiej możliwości teraz je opublikować i wrzucić na, na YouTube. Także za niedogodności wszystkich przepraszam i do zobaczenia za jakiś czas. Cześć!